Dziennikarze śledczy Grupy Specjalnej X2 w szpitalu Zdunowo w Szczecinie potwierdzają korupcję, brak jej ścigania przez prokuraturę oraz inne przestępstwa. Archiwum infoexpress.pl, pierwsza publikacja 2011 rok. Szczecin. Polska. Ponad miesiąc temu na terenie szpitala w Zdunowie rozpoczęła sprawdzanie otrzymanych różnymi drogami informacji o nieprawidłowościach Grupa Specjalna X2, dziennikarzy śledczych. GSX2 jest faktycznie wsparciem uzupełniającym pracę innych dziennikarzy śledczych, którzy na terenie szpitala w Zdunowie pojawili się już formalnie w dniu 1 marca 2011 roku. Z materiałów zebranych od osób anonimowych, które w istotny sposób potwierdzają przypuszczenia dziennikarzy śledczych i fakty udokumentowane, jasno wynika, że w szpitalu doszło do korupcji przy przydzieleniu na cele mieszkalne willi tzw. Wagnerówki na terenie szpitala przez doktora Tomasza Grodzkiego, dyrektora naczelnego dla doktora Janusza Wójcika, notabene jego zastępcy. Sam doktor Janusz Wójcik zasługiwał na mieszkanie, bo musiał je otrzymać, otrzymał mieszkanie, bo był bezdomny. Przyznane bezprawnie mieszkanie to willa przedstawiona na zdjęciu. Historia korupcji pod osłoną prokuratury, sądu, Urzędu Miasta i Platformy Obywatelskiej. Korupcja w szpitalu jest faktem bezspornym, ponieważ w szpitalu Zdunowo już wiele lat wcześniej dr Wójcik otrzymał mieszkanie z zasobów szpitala przy ulicy Sokołowskiego nr 20 mieszkanie 9, które wraz z rodziną zamieszkiwał. Według zebranych przez dziennikarzy śledczych informacji dr Janusz Wójcik wykupił mieszkanie na własność, którym obecnie włada jego syn, a ten wynajmuje je innym kolejnym osobom. Faktem bezspornym jest, że obecnie mieszkanie znajduje się w tak zwanej wspólnocie mieszkaniowej. Swego czasu, według informacji zebranych z różnych wiarygodnych źródeł, dr Wójcik twierdził, że rozchodzi się z żoną, co też mieszkańcy poddali pod wątpliwość, ponieważ chodziło o zachowanie przydzielonego mieszkania przez władze szpitala i willi otrzymanej jako drugie mieszkanie, już niezgodnie z prawem. W rzeczy samej następnie widywano rzekomych rozwodników, nawet w kościele, trzymających się za ręce. Po jakimś czasie już nawet nie udawali, że się rozwodzą, bo stwierdzili, że dr Tomasz Grodzki ma takie mocne plecy w prokuraturze i wszędzie, że tego też chronić będą.
Tak ta bezdomność doktora Janusza Wójcika wyglądała, jak nowe prawo w szpitalu Zdunowo, stanowione przez dyrektora Tomasza Grodzkiego. W rzeczy samej rozdawnictwo mieszkań dowolne i wbrew przepisom stanowi korupcję i wywołuje od lat oburzenie mieszkańców Zdunowa. Nie można dawać nikomu dwóch mieszkań służbowych, nie można dawać mieszkań pracownikom kontraktowym, jak wskazał Bogusław Sadowski. Tomasz Grodzki według mieszkańców ma wszystkich w kieszeni. W Zdunowie i okolicach panuje wręcz od lat przekonanie, że dr Tomasz Grodzki, dyrektor szpitala, ma wszędzie znajomości, począwszy od prokuratury, po sądy, a że jest też radnym miasta Szczecin, gdzie występuje jako prawy obywatel z ramienia Platformy Obywatelskiej, to może wszystko i wszyscy mogą mu skoczyć, jak zwykł mawiać, co potwierdzają ludzie, którzy go doskonale znają od wielu lat. Aby nie być gołosłownym, pikanterii niech doda fakt, że prokuratura w Szczecinie wie o poczynaniach radnego doktora Tomasza Grodzkiego, ponieważ ponad 10 lat temu była informowana o korupcji z przydziałem willi dla doktora Janusza Wójcika przez Bogusława Sadowskiego, jednak nic w tej sprawie nie zrobiła. W zemście za ten fakt, dr Tomasz Grodzki, dyrektor szpitala w Zdunowie, niszczył działalność gospodarczą Bogusława Sadowskiego, który o tym fakcie zawiadomił prokuraturę, do tego stopnia, że zlecał innym osobom zwalczanie poprzez oszczercze artykuły w prasie na terenie Polski usług badania gęstości kości u dzieci i dorosłych, wykonywanych legalnie, przy pomocy najlepszego światowego sprzętu w tej dziedzinie, tak zwanego sonarowego, z technologią USG, umieszczonego w busie zwanym też osteobusem. Ponadto dr Tomasz Grodzki do kampanii oszczerstw zaangażował też znajomych lekarzy, którzy mówili o rzekomym oszuście z busa zwanego osteobusem, którego ściga policja, bo wykonuje nielegalne zabiegi, usługi, za co pobiera pieniądze. W tej materii dziennikarze śledczy zebrali dowody znajdujące się od lat w obiegu publicznym, co też będzie stanowiło odrębne materiały dowodowe przeciwko doktorowi Tomaszowi Grodzkiemu i wszystkim pseudodziennikarzom, którzy nie mając bladego pojęcia, o czym piszą, pisali oszczerstwa na jego zamówienie. W Szczecinie oszczerstwami na zlecenie zajmowała się pseudodziennikarka Agnieszka Spierdowicz-Wel Stefan z postkomunistycznej gazety Kurier Szczeciński, będący na usługach Urzędu Miasta i Gminy Szczecin oraz przestępców w białych kołnierzykach, zarazem pseudolekarzy.
Na kolejny dowód przytoczyć należy fakt blokowania działalności gospodarczej w tym zakresie na terenie Szczecina przez media publiczne, które były na targach zdrowia w Szczecinie, gdzie prowadzący badania gęstości kości Bogusław Sadowski miał bardzo liczne zainteresowanie, co potwierdzały duże kolejki do badań. Media mówiły o targach zdrowia, jednak kompletnie nic o badaniach gęstości kości i usługach prowadzonych przez pokrzywdzonego Bogusława Sadowskiego. Kolejnym przykładem jest istotny fakt, że wszystkie placówki dziecięce jak szkoły, przedszkola i tym podobne w Szczecinie odmówiły badania dzieci, poddając pod wątpliwość wiarygodność rzeczonej działalności, którą Bogusław Sadowski wykonuje od lat na terenie całego kraju, tylko nie na terenie Szczecina, gdzie przed wydarzeniami opisanymi powyżej, wykonywał je bez zastrzeżeń, bo cieszyły się bardzo dużym zainteresowaniem. Na temat badań prowadzonych przez Bogusława Sadowskiego negatywnie wypowiadał się publicznie wojewódzki konsultant do spraw pediatrii. Między innym mówił, że jak będzie potrzeba takich badań dla dzieci, to zajmą się tym za darmo w szpitalach. Oczywiście to jest nieprawda, bo Narodowy Fundusz Zdrowia takich badań nie finansował, nadto nie posiada sonarów USG do badania kości dzieci i dorosłych. Zatem jak widoczne są szerokie układy doktora Tomasza Grodzkiego i co on może, po tym krótkim artykule, już Państwo zobrazować sobie mogą. Jedno jest pewne. Społeczeństwo nie może pozwalać na bezprawie ludziom na stanowiskach, którzy je nadużywają. Brak reakcji w porę spowoduje, że problem ten przeniesie się na innych obywateli i wkrótce może spotkać każdego obywatela. Brak reakcji to zezwolenie na patologię i przestępczość. O tym wszyscy musimy pamiętać. Jeżeli obywatele nie zahamują tego zjawiska, to prędzej czy później staną się jego ofiarami. Piotr Moskwa, infoexpress.pl, PMN Misja Mediów Prawdy bez cenzury, granic i tajemnic. Masz podobny temat? Skontaktuj się ze mną. Kontakt, telefon +48 792 878 969. Zwiastun tematu. Już niebawem, więcej niepowtarzalnych informacji w kolejnych 7 artykułach, o następujących tytułach. 1. Sprawy następne to nielegalne operacje przeszczepu płuc, którymi zajmuje się Tomasz Grodzki, a w związku z tym nikt nie ma prawa informować mediów, ani kogokolwiek na ten temat. 2. Przetarg na informatyzację szpitala w Zdunowie, wygrany przez syna doktora Sela. 3. Sprawa szpitalnej windy, którą wozi się osoby chore i osoby zmarłe. 4.
Brak umów dla najemców lokali z Urzędem Marszałkowskim w Szczecinie, od momentu przejęcia od szpitala. 5. Bogusław Sadowski badający gęstość kości u dzieci i dorosłych w Polsce, kontra Tomasz Grodzki, układy lekarskie i pseudodziennikarze, czyli karny aspekt oszczerstw. 6. Bogusław Sadowski ma być wyrzucony z mieszkania na mocy eksmisji z uwagi na rzekomo prowadzoną w nim działalność gospodarczą. Sprawa sądowa w toku. 7. Oszczerczy atak medialny na badania kości sonarami USG firmy InfoExpress Polska, dokonany przez Agnieszkę Spiridowicz vel Stefan z Kuriera Szczecińskiego, czyli kolejne zniesławienie.